Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kacper_Power. Dzisiaj nagrywam z NT11.
No, masz rację.
I ogólnie widzowie, ja mam patyk 3, w sensie diament 3, a ten typ ma Unreala, więc będzie ciekawie.
No ja mam Unreala, wbijałem na kanale, na filmie, na ferii. W sensie film, jak będę miał Unreala, to dopiero będzie. No. Bo ten No mam, ale filmu jeszcze nie ma na kanale.
Ale już masz Unreala, czyli już jest. A ty oszuście jeden.
A i wiecie, dlaczego nie ma filmu? Bo zamiast montować teraz, to ten gościu chce, żeby film nagrał. Widzicie to wszystko przed niego. Na pewno, naprawdę, nie kłamię.
Tak, tak, nie pyskuj.
No aha. Bomboklat! Ej, widziałeś to?
Co?
Ja wpadłem w tamtej góry, tutaj się tak poturlałem i tutaj kilka razy się odbiłem i wpadłem. Chyba. Nie wiem, nie widziałem.
Oj, ogólnie widzowie, jeśli on mi dobrze nagrywa, to będzie jego perspektywa.
Chyba dobrze. Chyba włączyłem nagrywanie.
Lecimy tutaj, żeby się wywalić z zero.
No.
Myślę, że to jest bardzo dobry, dobry pomysł.
Nagramy... Ja jeszcze nie grałem na Unreala. Pamiętaj, ja nie wygrałem ani jednego meczu jeszcze. Ja na Czempiona grałem.
A czempionach wygrałeś?
Nie, miałem drugie miejsce. Najlepsze.
Aha, czyli dzisiaj musimy to wygrać. Na pewno nam się to uda.
No ale co mi gryzie? A tu F2.
Kto cię gryzie?
Tu F2, to wygrywam. Trafiłem jeden, mam minus 40.
Nie no, mój aim to jest największy syf, jaki istniał na tej planecie.
Czekaj, ja piję.
O, mam 2 HP. O, mam 2 HP.
One umarł.
Czemu bijesz niewinnych ludzi? Zero ma, w sensie nic nie trafiłem!
Dead.
Moje aha!
O, mamut.
Aha!
Mogę mamuta?
Możesz.
Wkłada, ej, dobra, widzowie. Kacperek, Kacperki widzowie.
Ło!
Bomboklat!
114, w sensie 140, nie wiem, jestem źle. No i pa, ucieka, boi się Kacperka trzeciego wielkiego.
Kacperek, jak coś, to chcę, jak będzie mój film, to musisz go obejrzeć, bo chłopie, ja tam dawałem właśnie w epickiego mamuta takie heady.
Aha, ok. Ja potem obejrzę.
No jak będzie, jak wmontuję, bo jeszcze go nie mam. No. Ja takie heady dawałem tam.
No. A ja gonię tego typa, co uciekł.
Ale ja mam zero.
A ja też.
A jak ma się 0, to trzeba się dobić i będzie nie być 0, tylko minus 0.
Aj, no. To to samo.
Nie. Bo jak masz 0, to jeszcze żyjesz, a jak masz minus 0, to już nie żyjesz.
Ale i to nie. <laughs> To samo nadal.
Nie, bo jak nie żyjesz, to umarłeś.
<laughs> Naprawdę?
<laughs> Nie.
O, fajnie. Ej, bo ty masz 1 HP.
Oj, leci na nas. Nieprawda, bo 2.
<laughs> 102 HP masz.
Nie, mam autentycznie 2 HP.
Nie, akustycznie.
A, autentycznie mam 0. O, strefa mnie zabiła.
No.
Chciałem się bić z typem na strefę, a zapomniałem, że mam 2 HP.
<laughs> Brat ma akustycznie 2.
<laughs> Brat ma 2.
Ej, bo ja mam acoustic moment w skrzynkach.
Aha, ok. O, ja lecę na typa.
Ja potrzebuję apteczki. Bardzo dobrze.
O, jeszcze pompę tu mam. Chłopie, ja mam wszystko, ja jestem ustawiony.
Pamiętaj, że to są Unreale, nie?
Chłopie. O, pompokla! Chłop zrobił ratatatata mini Mike, ratatatata mini Mike, mini Mike, mini Mike. Chłopie, ja go zabiję jeszcze.
Nie dotykasz mnie. Nie wiesz, gdzie jestem. Ty nie znalazł mnie, chodź mnie uleczyć.
Podejdź do mnie, nie skrzywdzę cię.
Ale tu są dwa typy.
O, dostał headshot!
Ej, tu są dwa typy, chodź. Twy. No chodź! Umieram.
Jakby jak ty umrzesz... O, nie mam maców.
To ty... Bardzo dobrze. Ja mam mało. Muszę wziąć.
Joink. O, nie mam ammo do pompy, mam samego kałacha aktualnie. Zero ma krak, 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 krak. Zero ma!
Restartuj.
Nie.
Dead.
Pozwoli, że sobie ukradnę item z niego.
No, kradnij.
O, a prawie spadłem. I umarłem.
Tam jest kawałek, jakbyś chciał.
I like, bo because I'm happy on the door.
Ja bym potrzebował leczenia. Typ!
Potrzebował... Nie wiem.
Ja mam typa!
Ok.
No! No mówię ci, że mam typa, no!
No. A!
No chodź tu! Nie no, Smackdowna, no!
Chłopie, ja umieram, a ty mi mówisz chodź tu.
No leci, bo to nie są Unreale! Bo to są Unreale! No nie!
<laughs>
Ty jesteś taki...
Ale co ja mam zrobić, jak ja nie mam maców?
Ale movement to był kwadratowy.
Widzowie, jesteśmy w busie, gwiazdka niemożliwe, gwiazdka, lecimy na ospałe okrążenia.
A no właśnie, ja dawałem ten. Jak dawałem opis filmu, to ja dałem gwiazdka wobec jak. Rozumiesz to?
No.
Ale gwiazdka wobec jak to jest legendarne.
Ale gwiazdka niemożliwa.
Nie mam ja! Nie mam!
Leży 200 full box.
Ale weź go...
O, to był diament. Godny przeciwnik.
No, twojego rozmiaru. Znaczy co? Nie ten guzik, znaczy nie ten słowo.
<laughs> Misklik.
Nie ten miesień.
<laughs>
Chcesz potki?
Maybe.
No.
O. O. No zebrał jedną, no.
A chcesz tą pompę?
Nie, ja mam.
A. Widzisz, ja jestem taki hojny, a ty to odrzucasz.
Tak.
Bardzo jestem hojny. A, i najlepsze jest to, że nie muszę montować, bo to ty nagrywasz.
No niestety.
<laughs> Chyba że dasz mi do montażu.
Nie!
Ale ja umiem montować przecież. Ładny montaż robię, tak?
Ja się boję, że ty mi dasz jakiś... O, leci we mnie dwóch typów.
<laughs> No to teraz racę!
<laughs> Nie, podziękuję, dobranoc. Noc.
Ej, bo teraz we mnie wlecą!
A...
Oni lecą za tobą! O, wywaliło mi Fortnite'a. Zagramy 14 jakichś turniejów w kolejnym sezonie i będziemy mogli grać duo Keskapa.
Mhm.
Siema.
No jakiś typ mi wleciał przede mną do domku, nie chce mi się.
Dlatego ja nie idę do domu.
A gdzie idziesz? Pod most?
Jestem diplodok.
Jesteś tego tak tam dym dym.
Jestem
Let's go!
To nie tak! To nie tak! Nie banuj mnie, proszę.
<laughs> Nie banuj. No nie gadaj, że ban znowu.
Jesteś. Ok.
Znowu masz bana.
No ja... O, ja mam typa.
O, mniam.
Nie, nie taki mniam! Ładny mniam!
<laughs>
To jest typ!
No niemożliwe.
O, ja... <laughs> Ja mam pompę.
Ej, wow!
A ty nie.
Można w ogóle w tej grze mieć pompę, no czasami w sumie nie.
Typ tu się leczy. Tu się typ gdzieś leczy.
Mam dwóch typów na sobie.
Fajnie, idę ci pomóc.
Fajnie.
Idę ci pomóc. Pomóc ci?
Nie no, chłop mi przez okienko chodzi.
O, od góry ci idzie!
O! O! O, hellna.
O, dostał! Chodź! Ci uratuję!
Idę.
Dead.
Jest, leży.
Muszę się uleczyć.
O, jakaś różowa bohaterka.
Dasz radę, dasz radę? Bo ja się leczę.
On ucieka.
A dobra, teraz.
O, nie trafiłem nic.
No, typowy Kacperek.
O, on trafił. Dostał 30. No, z dwóch stron dostaje, nie chce mi się.
Ratuj się!
O.
A to!
O, chłop żyje.
I zabiję jednego. Dostał heada tam.
A ja nie.
Ej, bo tu idzie.
A ja nie.
Postawię. Chodź, bo ja mam zero.
A ja chłop ma młot super mega OP.
No!
No czemu tu wszędzie są ludzie?
Ej, tu są... No, on ma moc super omega.
O! Promocje Rossmann.
Ej, trzymaj tył, bo tam były typy przecież. Tu jest chyba. Ta, tu jest.
Tu jest.
Ale tu też. Czy nie ma? Nie ma.
Nie ma. Dostał 58!
Strzelaj, wal!
O, ja nie mam pompy, zapomniałem.
No, on wali z wszystkich stron.
Leży jeden.
Chodź, mam drugiego.
Ja też. Ło! Ała.
To kiedy to jest jakby, jak kot ma odkuwać, chłopie. Tak się w tobą gra rankedy czasami.
<laughs> Kot ma odkurzać. Co jest? Młot!
Mogę super hipermoc?
No, ja już raz miałem.
No,
A chcesz potki? Masz potki.
Będziesz wystarczy zrobić bang bang. I nie ma.
A ginga!
Lingang guli guli guli. Nie no, chłopiec na drugim kontynencie.
A drugim pod ziemią będę zaraz.
Ok.
To są typy. No mam typa, no!
Nie umieraj, życie jest piękne.
Ej, wbicie w tego typa.
<laughs> No to jak pamiętaj, że ty masz młot. A masz pompę?
<laughs> Tak.
A, to możesz.
Ej, dobra, wbijam się w niego! A go tu nie ma.
Jesteś pewny, że tu jest typ?
<laughs>
Nie no, chłop ma... O! O!
Nie, tu nie ma, tu nikogo nie ma!
Leży! Leży! Zabiję tego, co do ciebie spamił.
Daj mi pić! Kali jeść, kali pić!
<laughs> Ja mam jedną potkę.
Daj, daj, daj!
Masz.
Ale apteczkę!
Masz.
Jeść, kali jeść, kali pić!
Kali jeść.
Ta apteczkę, tą potkę to sobie wsadź.
Okej, już wiem, co dajemy do filmu.
A dobra, przydaj. Kali jeść, kali pić, chłopie. To jest najważniejsza potrzeba człowieka. Kali jeść, kali pić. Więcej nie potrzeba.
Tutaj tego typa. Ten. No.
Truchełko.
O, tu są jego rzeczy, biorę.
Kali jeść, kali pić.
Brat <laughs> powiedział...
No poleciałem.
Brat wyrecytował całego pana Tadeusza w 2 sekundy. Kal jeść, kal pić.
Kali jeść, kali pić. Kali pić, kali... O!
Leży jeden z kibry.
Ja lecę!
Ok.
Nie no, fantastycznie normalnie. Też się cieszę.
Cieszę się twoim szczęściem.
No! Panika game. Kali jeść, kali pić, kali
<laughs> O, siema. <laughs>
Leciałem graplerem, leciałem w dół, w dół! Ciągnij druta!
Nie.
Ciągnij druta! Brat mi zrobił full boxa.
Kali jeść, kali pić!
Drugi! Ale kali, kali!
200! 200! Ej, oddaj tego skara. Oddaj. Ja ci dałem młota. Daj skara.
Ale ja nic nie mam!
Daj skara.
Ale ja nic nie mam!
O, dziękuję bardzo.
Ale mam dewastatora epickiego. Tyle mi wystarczy.
Chcesz skara?
Chyba nie.
Pa, myk, myk, cyk, myk, cyk. Teraz robię pyk, pyk, myk, pyk, cyk, cyk, cyk. Myk, ryk, pyk, myk, cyk, pyk. I daj mi full pomp. Ale co ty, panie policjancie?
Kali pić.
Ale kali jeść, kali pić?
Ty!
Opie, to jest gra o elitę.
Ja już robię cały dom, full box, full dom. Full house.
Full House? Doctor House?
<laughs> No, normalnie.
Pa, myk, cyk, myk. O, na 80 FPS-ach to tak średnio się danie.
Ale
Danie, główne. O, klasa wsparcia, 3 asysty w jednym meczu. Ale gdzie ty strzelasz?
ciebie. No tam jest jakiś kali jeść, kali pić.
A to, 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 to. O, tutaj też jest kali jeść, kali pić, dostał 29.
Ja walę w jakiegoś kali jeść, kali pić. Ej!
A!
No dostałeś full house.
Full aim?
Full house. Full.
<laughs> Co?
<laughs> Ale ja nic nie mówiłem. A co tam? O, oni idą na fiuta.
O! Zrzuta. Aj, typ, kali jeść, kali pić.
No nie trafiłem przez siebie! Na pewno! A!
Chodź, bo ja mam picie. Ale gdzie ty lecisz?
A! Daj mi spokój! To jest typ! No daj mi spokój!
Gdzie ty jesteś? Czemu ty jesteś na drugim kontynencie?
Uważaj, bo to jest...
Ja jestem w Ameryce, ty jesteś w Oceanii. Dostał! Zero ma! Full aim! Plecy!
On ma gran...
Full plecy!
No to co w końcu? Ja muszę pić, daj mi spokój! Ja jestem kali jeść, kali pić, chodź do krzaczka.
A chcesz apteczkę? Masz apteczkę.
Nie, nie chcę, wiesz?
A, okej. Kali jeść, kali pić.
Full house, pamiętaj, full house.
Oby to jest taka...
I ja jestem taki panika gaming. Ja się boję życia.
Oby rób kali jeść, kali pić. <laughs>
Kali jeść, kali pić!
Wow, to ty po mnie wybombiłeś.
To masz problem!
Rel.
O! Umarłeś! Fajnie.
Chłopie, ty poleciałeś tym młotem i tym młotem mnie wybombiłeś prosto do boksa typa.
<laughs> Bardzo dobrze.
Nie no, a ja ci dałem młota, a ty mi mówisz bardzo dobrze, nie?
Tak było. Jakiego młota? A, no tak.
<laughs> Nie no, chłop przed chwilą <laughs> robił jakiś 360 no scope młotem, a teraz się mnie pyta, jaki młot.
To się nazywa Kali jeść, Kali pić.
<laughs> I to ma pójść na YouTube'a, tak?
Kali pić.
Dobrze rozumiem?
A no kurde, ochroniło go to co leciało. W nieba poleciało, na pewno. O, tu jest Kali jeść, Kali pić. Ej, tam są Kali jeść, Kali pić.
<laughs> Chłop leci mi unisem. Ale co ty robisz?
<laughs> Też poleciałem.
Coś czuję, że za długo sobie nie pogramy tutaj.
To są typy!
O, Kali jeść! Full jeść!
No co to jest? Oni mnie kolapsują.
O, mam tyle maca co IQ.
<laughs> O, ja też.
Leży!
Jest. Jeden.
Chodź, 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 chodź!
A,
Nie, nie!